Dzień dobry, przed nami kolejny wywiad, tym razem z Sandrą Marciniak, środkową bloku czwórki Aleksandrów. Dzień dobry, Sandro.
Dzień dobry.
Sandro, co miało wpływ na wybór, na wybór siatkówki?
E, przypadek. E, raz poszłam na trening siatkówki i bardzo mi się spodobało. Siatkówka to sport dynamiczny i ciekawy, który mnie wciągnął i zachwycił.
Treningi siatkarskie są ciężkie i to wiemy wszyscy, a jak ty się w tym odnajdujesz?
E, potwierdzam, że treningi są bardzo ciężkie i doświadczam tego na własnej skórze, lecz nie ma innej drogi, by być dobrym. Żeby osiągać sukcesy, trzeba ciężko pracować. Tak jest w siatkówce i tak jest w życiu.
Czy siatkówka jest sposobem na życie?
E, tak, jest sposobem e, na życie.
No dobrze.
Dobrze jest mieć pasję. Moją pasją jest siatkówka. Wypełnia większość mojego czasu, odgrywa bardzo ważną rolę w moim życiu. Uzależniłam się od niej.
No cóż, dziękujemy ślicznie za wywiad. Pozostaje nam życzyć dalszych sukcesów, no i gry wyżej, no daj Boże, w reprezentacji, tak?
Dziękuję. Tak, bardzo dziękuję.
Dziękujemy ślicznie.